To był DJ, który mi utrudniał dosłownie wszystko.
Powiedzmy, chcą zapłacić pieniądze, przychodzą i ty mówisz, że nie, nie zrobisz tego.
No i go top.
Ceny fotografów to rozbój biały dzień?
<laughs> Wiesz, co jest rozbojem w biały dzień?
Witajcie moi mili, w dniu dzisiejszym w Ślubosferze, w pierwszym odcinku gości nas Angelika Kowalczyk.
Zgadza się, hej.
Fotograf ślubny, a prywatnie?
Prywatnie mama rocznej dziewczynki.
Udaję, że nie wiem, a sam jestem ojcem.
Tak, nowa rola, roczna, więc całkiem świeżo.
Jak ci się udaje godzić to, że no tutaj praca zawodowa, no bo wiadomo, fotografia też przyciąża w sezonie, a jest też małe dziecko.
Wiesz, jest ciężko, bo przy całej ciąży pracującej i całym macierzyńskim jednak trzeba to pogodzić i dziecko, które chce siąść do tego komputera razem ze mną i wszystko odłączać, nie jest ułatwiaczem i praca podczas jej drzemek jest dość ograniczona, więc wieczory... Teraz wjechał żłobek, więc luz, można pracować.
A co na to klienci? W jaki sposób w ogóle reagują?
Nie ma problemu, nie zetknęłam się z żadnym negatywnym odbiorem, bo wszystko oddaję terminowo.
Czyli pierwszy rok można powiedzieć, że...
Udany. Było mniej zleceń, bo też brałam mniej zleceń. Niektórym parom musiałam odmówić, niestety, bo po prostu wiedziałam, jaka jest moja rola i że nie podołam przy tak intensywnym roku, jak powiedzmy wcześniej. Ale się wyrabiam.
No to w takim razie mamy dziecko, mamy dużo pracy. W jaki sposób łapać wenę?
Łapać wenę, dużo oglądać innych.
Kogo? Czego?
No, media społecznościowe, Instagram, TikTok przede wszystkim, scrollowanie.
No właśnie, skoro już mowa o socjalkach. Czy generalnie w tej branży nie jest tak, że jeden kopiuje od drugiego?
Jest, oczywiście, że jest.
I czy
Pinterest. Wiesz, jeden na pewno napędza drugiego.
to jest plaga, czy może po prostu taka konieczność, że pary po prostu widzą te wszystkie trendy i tego chcą?
Oczywiście, że tak. Ja potrafię wrzucić zdjęcie i po prostu mam odbiór od przyszłych par. Nawet ostatnio wrzuciłam post z takim trendującym zdjęciem, które w sumie sama się zainspirowałam do zrobienia go od innego fotografa. Niestety nie pamiętam od kogo, ale dostałam komentarz od przyszłej pary, że też chcemy to.
Czyli możemy wyjść z założenia, że mimo tego, że to się powtarza, to i tak ludzie tego chcą. Nawet jeżeli to było 100 razy, tak jak, nie wiem, zimne ognie, czy cokolwiek, no to
Dla mnie, jako fotografa, to jest 100 razy. Dla pary, która bierze ślub pierwszy raz, jest to pierwszy raz. To jest tak jak moment przysięgi. Ja tą przysięgę robię na każdym weselu, a para ma to jednak raz, to jest ten jeden moment. I co? I czy ja mogę powiedzieć, że moment przysięgi jest trendem? Bo się powtarza na weselach? Nie.
no każdy ma swoją po prostu. No.
Zdjęcia z obrączkami po przysiędze. Też pary tego chcą.
Mimo tego, że to już
Mimo tego, że to jest powtarzające się, to jest na każdym weselu.
dla ciebie.
Tak.
No dobra, skoro już mówiliśmy o w ogóle social mediach i wszystkich trendach, no to powiedz mi, czy w takim wypadku w tej branży liczy się marketing, czy może umiejętności?
Myślę, że sporo zależy od marketingu, od tego, jak się sprzedasz. Umiejętności oczywiście też, ale aktualnie, gdybym miała wybrać, co ma większy wpływ, wydaje mi się, że grunt to się dobrze sprzedać. Klient szuka usługodawcy na Instagramie, utożsamia się z nim, ogląda.
Dobra, no to cały czas powielasz tutaj Instagram, a jak na przykład Facebook?
Mniej.
To znaczy?
Gdybym miała w tym momencie wybrać inną platformę niż Instagram, byłby to Facebook albo TikTok. Na TikToku potencjalna para ma ciężej zobaczyć moje prace. Na Facebooku jest łatwiejsze to do przedstawienia. No to może chyba i Facebook.
Jeżeli mowa o pracy z klientem, przeszliśmy trochę na klientów. Jeżeli miałabyś podać taką sytuację, jakąś historię związaną z klientem, która gdzieś tam ci zapadła w pamięć, że nie wiem, no jakaś dziwna sytuacja po prostu z pracy w związku z tym.
Pomijając jakieś takie szarpania, zaszelki i pijanych wujków, to przychodzi mi na myśl jedno zapytanie, ale nie pamiętam, czy to było od pani, czy od pana. Wiem, że to nie doszło do skutku. Było zapytanie o chyba jakąś sesję. Szybko przeszło na informację, że powiedzmy, że to była ta pani. Że ta pani ma remont w domu.
Ale to pytałaś o to sama, czy
Nie, nie, nie. Zapytała o ofertę na zdjęcia, bo to chyba była sesja. I później sama zaczęła z siebie, nie wiem, się chwalić, żebym zazdrościła, czy o co chodzi. Zaczęła przedstawiać mi to, co remontuje.
jak to się zakończyło?
No, spotkanie się nie udało.
Spotkanie nie doszło do skutku.
Się jakoś... Właśnie nie pamiętam, kto uciął, bo to było już dość dawno, więc mam takie dosłownie przebłyski. Ale wiem, że to było takie, nie wiem, niekomfortowe, czy... Byłam bardzo zmieszana wtedy.
Jeżeli chodzi o ucięte tematy, czy doszło do takiej sytuacji kiedykolwiek, że na przykład czułaś, że nie ma tego wspólnego flow z klientem, albo miałaś jakieś pobudki osobiste, moralne i nie doszło do podpisania umowy?
Wiesz, często są spotkania, gdzie jest przedstawienie oferty i klient się nie decyduje, bo po prostu idzie na kilka spotkań, ale jeśli chodzi o coś takiego, że nie miałam wspólnego tematu z tymi osobami, było kilka takich, ale wydaje mi się, że nawet nie dochodziło do spotkania wtedy, tylko po prostu potrafiłam napisać klientowi, że prawdopodobnie nie jestem usługodawcą dla niego, bo no gdzieś tam nasze wizje się kłócą.
Czy to nie jest takie ego top?
Może trochę. Ale wiesz, to jest Dla mnie to jest praca. Ja pójdę, zapomnę, ale dla pary to jest dzień ślubu, w którym mają się czuć komfortowo. I jeśli widzę, że mają inne oczekiwania co do zdjęć, co do całej realizacji, po co mają się ze mną męczyć?
No dobra, no ale powiedzmy chcą zapłacić pieniądze, przychodzą i ty mówisz, że nie, nie zrobisz tego.
No i gotowy.
Tego to.
Po prostu po co ja mam się zmuszać do czegoś? Po co ma para się zmuszać? Ale takich sytuacji było może z dwie, że faktycznie czułam, że nie nadajemy na tych samych falach. Tak dość mocno. Zazwyczaj spotkania są super i pary są przekochane. Zazwyczaj zawsze prawie.
Słodko. Słodko. Mówiąc o cenach, czy obecnie w branży nie jest czasem tak, że ceny fotografów to rozbój biały dzień?
<laughs> Wiesz, co jest rozbojem w biały dzień?
Co jest rozbój?
<laughs> Ceny DJ-ów.
<laughs> Nie no.
No sorry, ale no DJ przychodzi, robi, wychodzi, wejdę, wyjdę. A my jednak, no tutaj trochę usprawiedliwiając się, ceny są wysokie, ale przekładając to na robocze godziny, jest jednak, to już wygląda sensowniej niż u DJ-a.
No dobra, no ale to tak właśnie się utarło, że fotografom bardzo ciężko. Czy faktycznie tak jest?
Czy ja wiem, czy ciężko? Chyba nie, ale nie każdy się do tego nadaje.
Czyli w takim wypadku to jest trochę problem osób, które chcą się tym zajmować i wykonywać, że czują, że to jest ogromny ciężar i przedstawiają to tak w takim świetle publicznym. To jest przerysowane?
Fotografia ślubna wiąże się trochę z takim wyłączeniem z życia prywatnego, z życia towarzyskiego, że jednak te soboty, gdzieś niedzielę często, piątki, wieczory przede wszystkim są wyjęte. To jest też gdzieś tam jedna z tych składowych tego, jak my mamy ciężko.
No dobra, ale
Już tak szukając usprawiedliwienia dla siebie.
w takim razie w innych branżach, w których też się pracuje w weekendy.
Też mają ciężko.
No, wydaje się, że po prostu mi osobiście wydaje się, że tak nie głoszą tego aż publicznie, że nie potrzebują takiej może aprobaty, że okej, jesteś fotografem, masz ciężko.
Zobacz, rozmawiasz ze mną w tym momencie kilka minut, nie wiem ile dokładnie, i już wyszło, że ego top jestem, tak?
A, no.
To <laughs> zobacz, ile jest fotografów. U każdego znajdziesz jakiś pierwiastek takiego ego top. No sorry.
No dobrze, skoro patrzymy na to przez pryzmat, że gdzieś tam te ego wysoko skacze, no to może się to równać z tym, że konkurencja w branży potrafi być niezdrowa. Czy tak jest?
Zależy, wydaje mi się, że zależy, w jakim towarzystwie się obracasz. Jeśli jest to jakieś hermetyczne kółeczko wzajemnej adoracji, no tak brzydko mówiąc, to może i jest konkurencja niezdrowa, ale ja raczej to widzę w taki sposób, że warto się trzymać z innymi fotografami, Bo jednak można sobie podsunąć, jeśli ja mam powiedzmy zajęty termin, mogę podsunąć klienta, odesłać klienta do innego fotografa. Czemu, skoro ja nie mogę wziąć zlecenia, czemu ja mam komuś, nie wiem, nie pomóc?
Kwestia po prostu stylu pracy też, bo
Tak. Wydaje mi się, że tego torta jest wystarczająco dla każdego. Torta, tortu?
tortu, torciku.
Tortu? Tego ciastka jest wystarczająco dla każdego. Każdy znajdzie dla siebie pracę i klienta swojego, swojego klienta.
A nie odczułeś, że w pewnym momencie dochodzimy do momentu, tak jak obecny czas, gdzie jest pewna wykreowana wizja rzeczywistości przez social media, przez Instagram, gdzie klienci bez różnicy tak naprawdę na dany styl danego fotografa chcą konkretnie określony typ i tyle, bez różnicy kto by miał to wykonać. Po prostu przychodzisz na zlecenie, jesteś pykaczem.
W sensie chodzi ci, że klient ma jakąś swoją wizję, obrazek w głowie, który chce, tak?
Przez to, że być może fotografowie wykreowali taką idealną wizję rzeczywistości polskiego dnia na weselu i dzięki temu trochę sami sobie strzelacie, tak bym powiedział, w kolano, że manipulujecie tymi zdjęciami i tworzycie taki fałszywy obrazek tego, jak faktycznie ten dzień wygląda, że jest tak kolorowo i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No nie jest.
Z ręką na sercu.
Wiesz, no wydaje mi się, że w każdym weselu, w każdym ślubie są te uśmiechy, emocje, radość. Z każdego da się to wycisnąć. Absolutnie nie mam tutaj na myśli jakiegoś sztywnego ustawiania co do godziny, co do punkcika, że to trzeba wszystko osiągnąć. Raczej bym szła w naturalną stronę, czyli niech się dzieje. Ale wiadomo, są sytuacje, które trzeba wykreować, które chcemy też dla dobra obrazka, dla dobra pary.
Co takiego?
Na przykład first look. To jest ładny obrazek, z tego wychodzi. Ładne zdjęcia, film też, które para bardzo często, nawet jak patrzę po odbitkach, jakie pary wybierają w zdjęciach do odbitek, to jednak z tego momentu sporo jest zdjęć. A jest to jednak wykreowany moment.
Wróćmy w takim razie jeszcze raz do tego pytania. Czy jeżeli pary się naoglądają, to potem też oczekują, wymagają? I trzeba zaspokoić im te potrzeby w takim znaczeniu, że u tamtego było, to ja też to chcę i ty wtedy myślisz sobie, no ale tam były trochę inne warunki i jest ciężko to powtórzyć.
Myślę, że tak, że pary się naoglądają i że też chcą, ale czy to jest złe? Uważam, że nie.
Bo para wie, czego chce, para nie jest zmuszana do tego. Gorsza sytuacja by była, gdybym to ja parę ciągnęła na siłę i chodźcie, zróbmy to, chodźcie, zróbmy to. Oni nie chcą, a ja ich ciągnę, wiesz. A jeśli para świadomie chce, to to jest miód na moje serduszko, bo ja <laughs> mogę podziałać z nimi.
Czy to się trochę zmieniło przez pryzmat kilku lat, że teraz obecnie klient jest bardziej świadomy i po prostu wie, czego chce, niż kiedyś przyjedź, zrób wesele i tyle?
Myślę, że tak.
Co się zmieniło najbardziej?
Świadomość? Nie wiem, poczucie, może poczucie tego jakiejś estetyki.
Czy pandemia miała wpływ?
Pandemia miała wpływ, ale raczej nie na taką świadomość klienta, a na jakieś wybory typu mniejsza ilość osób, więc tutaj trochę obrywają salę.
Co się zmieniło po pandemii?
Są mniejsze wesele, często kamerzysta nie jest brany. Fotograf zazwyczaj jest, bo jednak są śluby cywilne, są mniejsze przyjęcia i wtedy fotograf jest wybierany, ale zazwyczaj właśnie jest, znaczy zazwyczaj częściej jest odpuszczany film, są zmniejszone ilości osób na weselu, czyli też sala obrywa. A pod kątem nastawienia ludzi, czy pandemia coś zmieniła według mnie? Jeśli się kochają, biorą ślub, to co się mogło zmienić?
Czy w kontekście tego ucinania kosztów nadchodząca sztuczna inteligencja ma jakieś zagrożenie dla tych fotografów, czy nie ma?
A próbowałeś sobie wkleić sztuczne kotki na zdjęcia? <laughs> Jak sobie sztuczna inteligencja z tym radzi? Póki co nie. Nie wiem, jak to się rozwinie, jak będzie dalej, ale aktualnie jest pomocą. Jakieś retusze, usuwanie rzeczy, to jest super. Bo to, jakie cuda można tym zdziałać, to jest naprawdę sztos. Ale żeby zastąpiło? Chyba nie.
Wróćmy do dnia ślubnego. Czy w takim wypadku, jak jesteś już na weselu, już pominijmy pracę z klientem, przejdźmy do pracy z resztą ekipy, czyli z DJ-em, zespołem, innym filmowcem. Czy masz jakieś zasady współpracy, albo czy istnieje jakiś kanon takiej współpracy, że są jakieś żelazne zasady, których powinno się trzymać?
Jeśli chodzi o fotograf-kamerzysta, tą relację, to zazwyczaj pracujemy razem, więc tutaj znamy swój każdy ruch, można powiedzieć. Nawet się nie muszę zastanawiać, co ty zrobisz za chwilę.
Pomijając mnie.
To właśnie, ja mówię na przykładzie kamerzysty, jednak pracuję z tobą najczęściej z filmem. Jeśli chodzi o obcego kamerzystę, to raczej staram się przedstawić wcześniej, porozmawiać, jaką ma wizję na to, żeby sobie też nie wchodzić w kadr absolutnie. Ja wiem, że czasami ja jemu muszę ustąpić, ale też jednak pierwszy taniec i operator chodzący mi cały czas przed obiektywem nie jest fajny. Ja rozumiem, wszystko rozumiem, ale są granice.
To droga kompromisu.
Tak, no wchodzenie sobie głównie i Jakieś rozstawianie sprzętu i oczekiwania ode mnie, że ja nie będę podchodziła, jak ma on rozstawione 3 aparaty, nie da się. Więc tutaj raczej bez problemu. Mało mam jakichś sytuacji takich niefajnych. Jeśli chodzi o DJ-a, zespół, cenię sobie informowanie mnie o tym, co się będzie działo, o tym, czy mogę wyjść do łazienki chociażby i uniknąć sytuacji, że ja wyjdę do łazienki i będzie jakaś kluczowa piosenka albo podziękowania dla rodziców na przykład. Więc informowanie o takich konkretniejszych momentach przede wszystkim.
Czy miałaś takie sytuacje? Nieprzyjemne?
Miałam.
Czy jesteś w stanie coś powiedzieć na ten temat?
No, to był DJ, który mi utrudniał dosłownie wszystko. To było przekładanie jakichś rzeczy, które ja naszykowałam, nieinformowanie mnie, przeciąganie straszne, oczepiny zaczął chyba o 1:30, coś takiego.
No dobra, po takich zgrzytach, powiedzmy, jest nieprzyjemna sytuacja. Czy miałaś taki moment, w którym powiedziałaś sobie, że zrobiłaś to raz i już więcej tego nie zrobisz?
Na początku działalności trochę się, nie wiem, czy to będzie dobre słowo, zachłysnęłam tym, że ludzie chcą się zapisywać i ja się cieszyłam, że mam dużo wesel, tutaj pełny sezon i pozapisywałam wesela na 2 lata do przodu, 2,5 i później stawki były wyższe, a ja przychodziła sobota, że musiałam jechać za tą najniższą stawkę, od której zaczynałam. I to był pełen sezon, zmęczenie też już wygrywało i wtedy gdzieś tam w głowie się pojawiało, czemu ja to sobie robię, czemu ja się krzywdzę.
W takim wypadku przebyłaś już jakąś drogę w tej fotografii. Powiedz mi, czy jest jakaś recepta na szeroko rozumiany sukces?
Na pewno jest to regularność. Wracając tutaj do tych mediów społecznościowych, bo klient aktualnie szuka na Instagramie. Już szukając fotografa oceniasz materiały dodane. Później pisze, prosi o pełny reportaż powiedzmy, ale pierwszym krokiem jest oglądanie tych kilku zdjęć, które się dodaje. Więc myślę, że to jest ważne, aby dodawać coś, wrzucać.
Czy to nie jest trochę błąd, że ludzie sugerują się tylko i wyłącznie portfolio, paroma obrazkami, które widzą na jakimś Instagramie jako te główne, wyróżnione?
Jest, bo często są to zdjęcia z sesji stylizowanych, gdzie warunki są idealne i modele są super przygotowani.
Sterylne.
Tak. Ale jeśli później klient zobaczy pełny reportaż, nie tylko te zdjęcia dodane, to nie widzę problemu.
Czy w takim wypadku sama konsekwencja wystarczy? Umówmy się, robisz to samo od 10 lat, niewiele zmieniasz.
Żeby zainteresować klienta i przykuć jego oko na początek.
Wiesz, jak nic nie dodajesz, to na czym klient ma bazować, żeby w ogóle do ciebie napisać?
To w takim razie, czy fotografia nie stała się już czymś, co odeszło na drugi plan, a liczy się często pokazywanie wszystkiego w ogóle innego niż fotografia sama w sobie?
Chyba nie, bo jednak jeśli ktoś wybiera fotografa na swój ślub, płaci za tą usługę, to wybiera coś, co mu się podoba. I niezależnie od tego, jakie ma relacje z tą osobą, z tym fotografem, jak bardzo podoba mu się życie fotografa, które pokazuje na Instagramie, to raczej nie będzie czymś decyzyjnym, że okej, ja wybiorę tego fotografa, bo on sobie tam ma fajne życie, bo pokazuje, co dzisiaj robił. Tylko jednak portfolio jest kluczowe.
W takim razie, przechodząc już z takiej stopy zawodowej na prywatną, czy nie jest trochę tak w fotografii, że klienci po całym przebytym dniu, jednym z najważniejszych w ich życiu, zaczynają, nie wiem, lubić się z tobą?
Myślę, że trochę tak jest.
Albo udają.
Albo udają. Często jest tak, że zaczynamy od sesji narzeczeńskiej. A miałam sytuację, że robiłam sesję narzeczeńską parze, która miała innego fotografa. Ale sesja narzeczeńska tak nas do siebie zbliżyła, że zostałam ich fotografem ślubnym, mimo tego, że mieli innego.
Jak w takim wypadku się czujesz?
Ego top.
Jak to?
No trochę nie fair w stosunku do innego fotografa, ale to był wybór pary młodej, nie mój.
A czy to jest twoja wina?
Więc czemu ja mam się karać za to?
No ale gdzieś tam pewnie jest jakieś wewnętrzne poczucie żalu, nie wiem, wyrzuty sumienia?
Nie.
Nie, nie ma.
<laughs> Więc często zaczynamy od sesji narzeczeńskiej, przechodzimy przez ślub, a nawet później jakieś sesje brzuszkowe.
Ego to.
Pozdrawiam wszystkie moje pary. Faktycznie gdzieś kontakt na jakimś Instagramie, obserwowanie się. Spotkałam się ostatnio z parą, mogłam z nimi rozmawiać godzinę, dwie i tego by było mało. Więc da się zakumplować.
No to w takim razie ja takich znajomości życzę ci jak najwięcej, o ile ich chcesz.
No oczywiście.
Z mojej strony dziękuję bardzo za dzisiaj.
Dzięki piękne. Mam wrażenie, że trochę mówiłam takim masłem maślanym, ale to było dla mnie totalne nowe doświadczenie.
Do zrozumienia.
Do zrozumienia. Następnym razem będzie lepiej.
Trzymajcie się.
Hej.
Zaobserwuj Ślubosferę na Spotify.